Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Rozwiązaniem równania jest liczba. No i dobra. Co my tu mamy za równanie? Minus 2, x minus 1, minus 3, 2 minus x równa się 0. I tak, minus 2 musimy pomnożyć razy x, razy minus 1 i minus 3 podobnie. No to lecimy. Minus 2 razy x jest minus 2x, minus 2 razy minus 1 jest plus 2, tak? Tutaj było minus 2 razy minus 1. Minus 3 razy 2 jest minus 6. Minus 3 razy 2. I minus 3 razy minus x, minus minusem daje plus, więc otrzymujemy plus 3x. Równa się 0. I teraz tak, patrzymy, które to są wyrazy podobne. Minus 2x i 3x to jest x. 2 minus 6 jest minus 4. Równa się 0, czyli x równa się 4, bo minus 4 przeleciała na drugą stronę. Więc odpowiedź poprawną jest odpowiedź D. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.